Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ten dziwny dzionek, jakim jest właśnie wtorek. Dzisiaj Polska gra. Hmm, jak myślicie, ile przegramy? <laughs> Ja posta-, ja stawiam, że przynajmniej jedną bramką przerżniemy, ale no takie jest życie. Pokażę wam dzisiaj małą, małą niespodziankę. O, tak, na początku oczywiście musiałem prawie paść, bo to byłaby ta chyba niespodzianka. Drugi raz? Trzeci? <laughs> Nie, to właśnie lubię w Surze W P, że ona ma e, tą absorbację P Z w pewnych momentach w ogóle nie spada, a w pewnych potrafi zejść bardzo nisko. Chociaż ja myślę, że to jest wina wszystko tego, że to jest Metin dwa kropka P L, to na pewno, no, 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 no. Wiecie, co zauważyłem? Jak szedłem tutaj właśnie na ten spot, bo ja tutaj ekspię szamankę, żeby nie było, no siebie też przy okazji ekspię, zobaczycie, ile mi procent wpada, ile wpada w szamance. I powiem wam, że mm, jak szedłem na te spoty, jedną postacią leciałem na C H dwa, jedną na C H jeden. I powiem wam tak. Nawet nie wiecie... O, wiedziałem, że coś mnie zlaguje. Nawet nie wiecie, ile ludzi expi z tymi samymi, jak się tam nazywa, boczusie, yy, kany, świnki i te inne śmieci. Naprawdę masę osób expi właśnie z tymi oto mini dopalaczami. Czy to jest potrzebne? Nie, wydaje mi się, że nie. To jest tylko takie piętnaście procent D M G, tysiąc pięćset H P. No dobra, może się przyda, ale żeby to czasem zdobyć, trzeba kupek forsy wydać. Jak ktoś kiedyś pięknie powiedział, e, dwadzieścia szkat, nie mam świniaka. Kupił kolejne dwadzieścia, nie miał świniaka. Kupił kolejne pięć, dropnął świniaka. Więc no czterdzieści parę szkat, żeby wydropić świniaka, który jest czasowy i to jeszcze by był, jakby był czasowy taki jakiś dzik, to by było wszystko ok, ale on jest na, na okres czasu chyba, z tego co mi się wydaje, prawda? On jest na sto parę dni. Chociaż przez sto parę dni coś tam można wbić i bić trochę więcej, ale powiem wam, że jak ostatnio nawet tą wojnę robiłem, tą kręciłem, to w pewnym momencie to taki był motyw, jakby leciał, to znaczy wpadło for fun i za nimi wleciały świnie wszystkie. No, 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 na wsi się poczułem normalnie. <laughs> Tyle świniaków, prosiaków, khanów, psów i tych innych, że no, no, no. Przegięcie. A jeszcze coś dziwniejsze widziałem tutaj w pewnym momencie, jak osóbka ekspiła z Azraelusiem. Z tego co wiem, Azraeluś tu nie działa. Więc po co tu ekspiła z Azraelusiem? To ja nie wiem.
Chyba że jest jakiś bug i on tu działa, więc no... To jest możliwe, to jest no, P L, jak sami już wiecie. Co do dzisiejszego meczu. Mecza? Meczu? Nie wiem. To obstawiam, że dostaniemy strasznie po tyłkach. Oj, będzie bolało. Sorry, że nie było filmów w ostatnie dni, ale coś mi się tutaj popsuło. I co jest najlepsze w ogóle, jak dropiłem... Ja tu chciałem dwie rzeczy. Wydropić klejnoty zawiści te na dziewięćdziesiąt cztery kilka i wbić chociaż z level szamance. Na razie wbiłem dwadzieścia pięć procent szamance chyba, a klejnotu jak nie miałem, tak nie mam. Więc jest fajnie. Nie no, chciałbym jej wreszcie ten dziewięćdziesiąty wbić, żeby wiecie, można na metki normalnie latać, się bawić, zarabiać, a nie dorabiać, bo to jest dosyć interesujące. A teraz zobaczcie, jak wygląda exp na szamance. No i jeszcze przy okazji u mnie, ile ja tam wbiłem. To sobie możecie sprawdzić, proszę bardzo. A na szamance wygląda to tak. Ja się z wami żegnam i ocencie sami, czy <laughs> exp jest dobry przy osiemdziesięciu procentach, czy słaby. Do zobaczenia, do następnych odcinków. Trzymajcie się ciepło i obstawiamy wyniki polskiego meczu. Pa, pa.